Witam Was bardzo serdecznie w pierwszej części filmiku o współczynnikach funkcji liniowej. No i teraz za chwileczkę napiszę tutaj wzór funkcji liniowej, który wygląda następująco. Y równa się ax dodać b. Współczynniki, które tutaj występują, to jest współczynnik a i b. I o czym one mówią? Współczynnik a jest tak zwanym współczynnikiem kierunkowym i on mówi nam o tym, czy funkcja jest rosnąca, malejąca czy stała. No i w takim razie tutaj zapiszę, że jeżeli a mamy większe od zera, to funkcja wówczas jest funkcją rosnącą. Jeżeli a jest mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca, a jeżeli a jest równe zero, to funkcja jest stała. Natomiast współczynnik b mówi nam o miejscu przecięcia wykresu funkcji z osią O Y, tak? Czyli jeżeli ja tutaj mam liczbę jakąś, to jest to zero b, jest to miejsce przecięcia z osią Y. No i teraz jeszcze może powiem, kiedy funkcje, kiedy dane proste są w ogóle do siebie równoległe, mianowicie wówczas, kiedy współczynniki kierunkowe są takie same, czyli i w jednej funkcji, i w drugiej funkcji ten współczynnik kierunkowy musi mieć dokładnie tą samą wartość. No i teraz przejdziemy do zadania pierwszego. Mamy w nim wyznacz wzór funkcji liniowej, której wykresem jest prosta równoległa do prostej L i przechodząca przez punkt P. Z tego, co już powiedziałam, wiemy, że A jeden musi być równe A dwa, czyli współczynniki kierunkowe w jednej i w drugiej funkcji muszą być takie same. W takim razie wiemy już, że nasze A dwa będzie równe minus dwie trzecie. Natomiast punkt P możemy w tym przypadku użyć jako x i y i sobie podstawić do wzoru właśnie funkcji liniowej y równa się ax plus b. Za y wstawimy minus cztery, a za x wstawimy trzy. Czyli piszemy minus cztery to się równa minus dwie trzecie razy trzy dodać b. Tak? Czyli tutaj będę tylko wyliczała sobie współczynnik b. Trójki mi się tutaj skrócą. Minus cztery równa się minus dwa dodać b. Przenoszę dwójkę na drugą stronę, czyli mam minus cztery dodać dwa równa się b, czyli minus dwa równa się b. Tu jeszcze mamy napisać wzór funkcji liniowej, która będzie równoległa do tej, która była podana, więc zapisujemy, że y równa się, za a podstawimy sobie minus dwie trzecie, x jest x-em i jeszcze piszemy odjąć dwa, czyli odjąć e, tutaj tą liczbę, którą wyliczyliśmy.
No i to jest pierwsze zadanie. Kolejne zadanie mamy wyznacz wzór funkcji, której wykresem jest prosta równoległa do prostej L i przecinająca oś O Y w punkcie P. Co to oznacza? Tutaj już co prawda macie napisane, że to jest przecinająca oś O Y, co troszeczkę ułatwia sprawę, natomiast wcale to nie musi być zawarte w zadaniu. Może być po prostu napisane, że przechodzi przez punkt P. Natomiast dobrze właśnie by było, żebyście już tutaj zauważyli. Tutaj mam pierwszą współrzędną zero, w takim razie moja druga współrzędna jest jednocześnie w tym punkcie moim B, tak? Współczynnik kierunkowy będzie taki sam, ponieważ prosta jest równoległa do tej prostej, którą tutaj mam zapisaną. W takim razie moje A dwa będzie równe trzy. Oczywiście, jeżeli weźmiecie w punkcie P za zero za x, a sześć za y, również wyliczycie te same współrzędne, te same wartości tych współczynników, natomiast no można tutaj sobie znacznie zadanie ułatwić i od razu zapisać już odpowiedź. Y równa się trzy x dodać sześć. Tak, czyli to już jest koniec tego zadania. Nic absolutnie nie trzeba było liczyć, trzeba było tylko posiadać jakąś wiedzę teoretyczną, żeby to zadanie rozwiązać. Przechodzimy do następnego zadania. Tutaj mamy oblicz pole zacieniowanej figury. No i tutaj znowu wykorzystamy te informacje, które już posiadamy, dotyczące współczynnika B. Tak? Jeszcze raz podkreślę, że współczynnik B, tu, tu mamy zapisane, tak? Czyli tutaj to jest mój współczynnik B, a to oznacza, że w tym miejscu właśnie mamy przeciętą oś Y, tak? Czyli tutaj w trójeczce. Natomiast tutaj mam minus dwa, to oznacza, że na tym poziomie mam właśnie liczbę minus, minus dwa, tak? Jestem w stanie w tym momencie policzyć sobie całą długość podstawy, która będzie wynosiła pięć, bo tutaj liczę w ogóle, ile jest tutaj tych jednostek, tak? Czyli tak jakbyście mieli w zeszycie, ile byłoby kratek. Nie patrzę, że tutaj jest na minusie, a tutaj na plusie, tylko po prostu liczę, ile jest tych kratek. E, tutaj mamy pięć, więc pięć, e, pięć jest naszym, naszym A. Teraz dobrze by było, żebyśmy sobie policzyli wysokość. Jak tą wysokość wyznaczymy? Mianowicie tutaj, jak zwrócicie uwagę, mam zaznaczoną szóstkę, tak? Mam tutaj ładnie pociągniętą tą szóstkę i w takim razie od osi Y do tego wierzchołka jest sześć jednostek. To znaczy, że to jest już moja wysokość tego trójkąta, tak? Czyli tutaj mamy kąt prosty i ta wysokość wynosi sześć. Czyli możemy sobie zapisać, że podstawa tego trójkąta równa się pięć, natomiast wysokość tego trójkąta jest równa sześć. Więc do wzoru na pole trójkąta A razy h na dwa możemy już tutaj podstawić. pięć razy sześć dzielone na dwa. Tu mam trzy, pięć razy trzy, piętnaście. To jest jednostek kwadratowych. Tyle wynosi pole tego zacieniowanego trójkąta. I zobaczcie też tutaj tak naprawdę poza tym, że podstawiliśmy do wzoru na pole, nic więcej liczyć nie trzeba było. Przechodzimy do jeszcze jednego zadania. I tutaj to zadanie brzmi następująco, które spośród prostych L jeden, L dwa do L osiem są równoległe. No i teraz jeszcze raz powtarzam, że proste są do siebie równoległe wtedy i tylko wtedy, kiedy współczynniki kierunkowe są takie same. Więc szukamy takich prostych, w których współczynniki kierunkowe będą miały ten sam znak i wartość, tak, liczbową. Więc patrzymy. L jeden to jest y równa się jedna druga x odjąć trzy. Czy ja gdzieś mam a równe jedna druga? No nie. Tutaj w drugim mam dwójkę, w trzecim mam minus jedną drugą, potem znowu dwójkę, minus jedną drugą. I tak jak przejrzałam wszystkie, nigdzie nie mam jednej drugiej. Są z jedną drugą, ale na minusie, więc absolutnie to nie jest, to nie są równoległe. To teraz szukam do dwójki. Dwójkę mam, dwójkę mam w drugiej, tak, prostej. I teraz szukam może jeszcze gdzieś. Potem mam, zobaczcie, tutaj znowu przy x plus dwa. I jeszcze mam w L sześć, to też jest dwójeczka. Patrzę jeszcze. Nie, bo tutaj już jest minus dwa, więc to mi nie pasuje. Tutaj plus dwa i tutaj dwójeczka. Tak, tutaj patrzymy też również na znak. I zobaczcie, nie ma znaczenia, czy to było na początku, czy w drugiej, w kolejności jako drugie napisane to dwa. To tutaj się wszystko zgadza, ponieważ to są, współczynnik kierunkowy jest tam, gdzie jest x. To jest liczba przy x, tak? Czyli w tym przypadku w, przy L cztery mamy jako tą drugą część położoną. Czyli tutaj mamy, możemy napisać, że proste równoległe to jest L dwa do L cztery i jeszcze do L sześć. Tak, to są te proste, które są do siebie równoległe. Teraz zobaczmy, może jeszcze jakąś znajdziemy. No i teraz w następnym zobaczymy minus jedną drugą. Tutaj mam minus jedną drugą w L trzy, potem mam minus jedną drugą w L pięć i jeszcze minus jedną drugą mam w L osiem. Więc możemy zapisać, że jeszcze proste równoległe to do siebie to są L trzy, do prostej L pięć i jeszcze do L osiem. Udało nam się odnaleźć wszystkie proste równoległe, więc zadanie jest skończone. Na dzisiaj to wszystko i zapraszam na drugą część, na, drugo, na drugą część odcinka o współczynnikach funkcji liniowej. Do zobaczenia.